Dzień dobry. Chciałbym pokazać dzisiaj Państwu masywną, ogromną przepuklinę L pięć S jeden u trzydziestopięcioletniego pacjenta, mężczyzny, który u nas się rehabilitował około rok temu. Chciałbym pokazać właśnie, jak wygląda ona na rezonansie, jak, jak była duża. Zwróćcie proszę uwagę na to, że mamy tutaj trzon L pięć i S jeden z takim odczynem zapalnym. Tutaj nam powoli się wyłania ta przepuklina i widzimy ogromną przepuklinę, która idzie tutaj nam, migruje w kierunku doogonowym, czyli tutaj podwięzadłowo w kierunku doogonowym. Ogromna naprawdę przepuklina kręgosłupa na poziomie L pięć S jeden. Pacjent poddał się u nas terapii manualnej i tak naprawdę już po dwóch wizytach mieliśmy pewną poprawę, a po miesiącu ten pacjent wrócił z powrotem do pracy. Zaznaczam, że pacjent miał pracę fizyczną i dlatego chciałbym pokazać właśnie również jeszcze płaszczyznę poprzeczną Państwu, żeby uświadomić, jak duża to zmiana była. Zwróćcie proszę tutaj uwagę, to jest, to jest tutaj ta czarna, ta czarna zmiana, to jest właśnie ta przepuklina na poziomie L pięć S jeden. Pacjent miał promieniowanie w stronę lewą do lewej nogi po korzeniu nerwowym tutaj, który wychodzi między L pięć S jeden. Tak naprawdę w pełni udało się pacjenta zachowawczo, zachowawczo poprowadzić i udało się uniknąć zabiegu operacyjnego, co nas bardzo, bardzo cieszy. Pozdrawiam.